Wiem, czy oni chcą, czy nie chcą, bo to zawsze tak jest, że sztaby kandydatów mówią, a wy się nie wtrącajcie, a ktoś mówi, no ale my was finansujemy. To jest świetny case pod tytułem jak się wykorzystuje jokera, powiedzmy, albo asa przynajmniej, i jak można tego asa zniwelować, bo tam jest mnóstwo możliwości niwelacji tego. No i będziemy świadkami w najbliższych teraz 2 tygodniach dokładnie patrzenia, co się dzieje.
A Właśnie, wracając do tego asa, o którym pan wspomniał w postaci Sweet Foci z Trumpem i z Marco Rubio i tam innymi politykami amerykańskimi, Sweet Foci Nawrockiego, no właśnie, patrząc na to, jak dobrze pamiętam, no Campus Polska, no Trzaskowski tam zapraszał wielu polityków, tak teraz, jeżeli dobrze pamiętam, za niedługo ma się odbyć Impact, Trzaskowski też tam będzie, też wielu polityków, między innymi głównym gościem, jeżeli dobrze kojarzę, ma być Barack Obama. I właśnie, jak to Trzaskowski też może wykorzystać, żeby się pokazać jako ten polityk z szerokimi kontaktami, tak Barack Obama były prezydent Stanów Zjednoczonych, ale żeby się pokazać jako ten polityk z kontaktami światowymi.
Znaczy, to jest tak, że zdjęcie byłoby reaktywne, tak? No bo w zasadzie, jeżeli dobrze czytam korespondentów ze Stanów Zjednoczonych, różnych mediów polskich, to taki dzień modlitwy raz do roku można sobie wykupić bilet umownie, czyli zaproszenie kupić, żeby tam być w tym ogrodzie różanym. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, zdjęcie z prezydentem Trumpem, to już omawialiśmy na początku, jest również ryzykiem. Po drugie to, że Karol Nawrocki powiedział, że powiedział do niego wygrasz, to jest narracja Karola Nawrockiego, tylko że to jest no tak jawnie, nikt się nie mieszał w wybory w Polsce chyba po 1989 roku. I tu powinno być oburzenie tych wszystkich moralistów, że Polska się powinna sama rządzić i w ogóle sama decydować o sobie.